Obiecywaliśmy niespodziankę i słowa dotrzymujemy. Mamy nadzieję, że to będą dla Was pozytywne informacje, choć tej wiosny Nalej Se znika z Zabłocia. To jednak dobre wieści, bo przenosimy się do lokalu znacznie większego, w którym zamontujemy więcej kranów, w którym zupełnie na nowo ustawimy nasze menu, do którego zaprosimy Was już wcześniej, bo od śniadania i w którym będziemy nie tylko lać piwo, ale także nasze nowe rzemieślnicze alkohole. A latem zaprosimy Was do strefy na polu, która tym razem już nigdy nie zniknie.
Na nowy lokal zabieramy dwanaście kranów i dokładamy kolejne naście, dzięki czemu nalejecie se więcej piwa kraftowego, wina, szprycerów, koktajli. E, Nowością w Nalej Se dwa e, będzie ścianka przeznaczona na mocne alkohole, gdzie polejecie se e, okowite destylaty, wódkę, wino, rum, co tylko będziecie chcieć.
Nowe Nalej Se otwieramy po drugiej stronie Wisły, na granicy Kazimierza i Grzegórzek, tuż przy Galerii Kazimierz. Nowy lokal będzie znacznie większy, przestronniejszy, mogący ugościć jeszcze więcej osób i umożliwiający organizację jeszcze większych wydarzeń. A że to budynki dawnej krakowskiej rzeźni, to spodziewajcie się nawiązań nie tylko na waszych talerzach.
Na wiosnę przenosimy się do Starej Rzeźni Kraków, dlatego też czujemy się w obowiązku, aby zaserwować Wam naprawdę dobry kawałek mięsa. W naszej ofercie pojawi się grill, mięsa sezonowane oraz podroby. Chcemy też zaoferować Wam usługę beer pairingu, czyli dostosowanie tego, co macie w szklance, do tego, co macie na talerzu. Nasze menu jedzeniowe czeka niemała rewolucja, ponieważ zaprosimy Was na nie już od godzin porannych.
Cześć, tu Monika z Poranków. To prawda, szykujcie się na śniadania. Miło mi ogłosić, że będziemy współtworzyć menu śniadaniowe w Nalej Se, które sprawi, że będziecie mieli ochotę spędzić tam nie tylko wieczory. A do śniadania najlepsza jest...
Dobra kawa to nie tylko z ekspresu, przelewu, ale także z kranu. W Nalej Se poza piwem, drinkami i alkoholami znajdziecie na kranach również nasze dobre cold brew, które sami będziecie mogli sobie nalać. Zajmiemy się również szkoleniem nalewakowych baristów oraz dostarczymy najwyższej jakości ziarno.
No ale nim zaprosimy Was do nowego Nalej Se, czeka nas naprawdę sporo pracy. Niech spojrzę. Tu będzie stała ściana piwna, tam będzie bar. Na resztę będziemy Wam zdradzać jakość przy okazji. Tymczasem na Zabłociu zostajemy tak długo, jak długo nie będzie gotowy ten lokal. Do nowego Nalej Se zapraszamy na wiosnę.